BlackRock rzuca rękawice twórcy Bitcoina. Finansowy gigant idzie po rekord. Japoński szturm na Bitcoina, Metaplanet wyprzedza Coinbase i nie zwalnia. Unia Europejska patrzy ci na ręce. Cyfrowa kontrola wkracza do internetu. Nowy system finansowy za miesiąc? Ekspert bije na alarm. Czy James Wynn oszukał cały świat krypto? Sekretne konto i iluzja porażki. Polska zawalczy o gigafabrykę A I. Czy dobijemy do elity sztucznej inteligencji? Czy Iran zablokuje Ormuz? Świat wstrzymuje oddech przed możliwym szokiem gospodarczym.
Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Krypto Wiadomości, czyli miejscu, gdzie przedstawiamy Wam najświeższe informacje z rynku kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba, wbić dzwonek i dać łapkę w górę, gdyż to pomaga nam rosnąć i dostarczać Wam więcej materiału. Zachęcam również do dyskusji w komentarzach na temat wydarzeń, które zaraz Państwu przedstawimy. A teraz zapraszam do zapoznania się z najciekawszymi nowinkami z tej jakże fascynującej dziedziny, jaką jest świat kryptowalut.
BlackRock rzuca rękawice twórcy Bitcoina. Finansowy gigant idzie po rekord. Jeszcze dekadę temu Bitcoin był traktowany jako ciekawostka dla pasjonatów technologii. Wielu pamięta historię, gdy ktoś kupił dwie pizze, płacąc kilkadziesiąt tysięcy bitcoinów. Dziś te same monety warte są tyle, że można by za nie kupić całą sieć restauracji. Ale teraz Bitcoin przestaje być zabawką geeków, a staje się poważnym narzędziem w rękach największych graczy globalnych finansów. BlackRock, gigant zarządzający bilionami dolarów, właśnie zrobił kolejny, ogromny krok w stronę dominacji na rynku kryptowalut. W ciągu zaledwie kilku godzin, w odpowiedzi na napięcia na Bliskim Wschodzie, firma dokonała zakupu bitcoinów o wartości blisko trzystu milionów dolarów. Co ciekawe, już teraz niemal cały ich portfel kryptowalutowy, ponad dziewięćdziesiąt pięć procent, to właśnie bitcoin. Według danych z renomowanej platformy analitycznej, BlackRock ma dziś w posiadaniu prawie siedemset tysięcy sztuk tej kryptowaluty. To czyni go drugim największym znanym posiadaczem bitcoinów na świecie, wyprzedzając takich graczy jak Binance czy MicroStrategy, firmę Michaela Saylora, który od lat nieprzerwanie inwestuje w B T C. Wartość tej cyfrowej fortuny szacuje się obecnie na około siedemdziesiąt miliardów dolarów, a to dopiero początek. BlackRock nie zamierza zwalniać. Planują, że do końca dekady staną się największym podmiotem zarządzającym bitcoinem na świecie. Ich celem jest budowa portfela cyfrowych aktywów, którego fundamentem będzie właśnie ta kryptowaluta, a jego wartość ma przekroczyć pięćdziesiąt miliardów dolarów. Na przeszkodzie stoi tylko jeden legendarny przeciwnik, sam Satoshi Nakamoto.
Tajemniczy twórca Bitcoina ma ponoć wciąż ponad milion monet. Choć od lat nie ruszył ani jednej z nich, jego pozycja wciąż pozostaje poza zasięgiem wszystkich żyjących inwestorów. Ale czy na długo? Walka o dominację na rynku kryptowalut właśnie nabrała nowego wymiaru. Jeśli BlackRock utrzyma obecne tempo, może wkrótce sięgnąć po pozycję, o której do niedawna mogli marzyć tylko pasjonaci i wizjonerzy nowej ery finansów. Japoński szturm na Bitcoina, Metaplanet wyprzedza Coinbase i nie zwalnia. Jeszcze rok temu nikt nie brał ich na poważnie. Dziś japońska firma Metaplanet właśnie kupiła kolejne ponad tysiąc bitcoinów, a łącznie ich cyfrowy skarbiec liczy już dokładnie dziesięć tysięcy sztuk tej kryptowaluty. To więcej niż posiada jedna z największych giełd świata, amerykański Coinbase. Najświeższy zakup opiewał na ponad sto siedemnaście milionów dolarów, a średnia cena za jednego bitcoina wyniosła ponad sto pięć tysięcy. Ale to dopiero początek. Firma ogłosiła emisję obligacji o wartości dwustu dziesięciu milionów dolarów, które mają zostać przeznaczone na dalsze zakupy. Termin ich wykupu przypada na grudzień przyszłego roku, co tylko pokazuje, jak mocno Metaplanet wierzy w długoterminowy potencjał B T C. Inwestorzy od razu zareagowali, akcje firmy wzrosły o dwadzieścia procent, a od początku roku skok sięgnął ponad czterysta procent. Powód? Odważna i konsekwentna strategia inwestycyjna, którą wielu porównuje do ruchów Michaela Saylora, choć Japończycy kupują na znacznie wyższych poziomach cenowych. Co ciekawe, jeszcze wiosną ubiegłego roku Metaplanet nie miało żadnych bitcoinów. Swoją strategię zaczęli realizować dopiero w kwietniu, ale od tego momentu przeszli do totalnej ofensywy. Ich ambicje są ogromne. Do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku chcą posiadać aż dwieście dziesięć tysięcy monet, co stanowiłoby około jednego procenta całkowitej podaży bitcoina. W tym celu ogłosili emisję akcji o wartości ponad pięciu miliardów dolarów. Plan zakłada wypuszczenie kilkuset milionów nowych papierów w ciągu dwóch lat, a zebrane środki mają trafić, oczywiście, na zakupy B T C. Dwa tygodnie temu kupili ponad tysiąc monet i zapowiedzieli, że to nie koniec. Gonią gigantów. Wciąż daleko im do MicroStrategy z ich ponad pięciuset osiemdziesięcioma tysiącami bitcoinów, ale wyprzedzają już Teslę czy Coinbase. Ich tempo jest imponujące, a determinacja budzi szacunek w całej branży. Metaplanet udowadnia, że w świecie kryptowalut outsiderzy mogą w krótkim czasie stać się liderami. Pytanie tylko, czy ten rajd zakończy się triumfem, czy też rynek postawi ich kiedyś do pionu. Na razie jednak wszystko wskazuje na to, że japoński szturm na bitcoina dopiero się rozpędza. Unia Europejska patrzy ci na ręce. Cyfrowa kontrola wkracza do internetu. Od połowy dwa tysiące dwudziestego piątego roku internet w Unii Europejskiej może przestać być przestrzenią wolności.
Marek Stiller, znany analityk i edukator kryptowalutowy, ostrzega, że już wkrótce każde nasze kliknięcie w sieci będzie śledzone. A wszystko przez nowy system cyfrowej identyfikacji, który ma zostać wprowadzony obowiązkowo dla wszystkich dorosłych obywateli wspólnoty. Nowa aplikacja, określana jako cyfrowy portfel tożsamości, będzie wymagać podania danych osobowych, takich jak numer dowodu czy identyfikator PESEL. Bez niej nie będzie można zalogować się na żadne media społecznościowe, obejrzeć filmu na YouTubie, ani wejść na stronę internetową z ograniczeniami wiekowymi. Każda próba dostępu zostanie zapisana w centralnym rejestrze. Według Stillera Bruksela będzie dosłownie śledzić wszystko, od logowania po przeglądanie konkretnych stron. To dopiero początek, bo docelowo do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Unia planuje wprowadzić nowy system identyfikacji cyfrowej, który połączy dane osobiste, logowania, dokumenty, a nawet płatności. Stiller przestrzega, że może to otworzyć drogę do całkowitej inwigilacji, nie tylko tego, co robimy w internecie, ale także co kupujemy, za ile i gdzie. Szczególne zaniepokojenie budzi planowane wprowadzenie cyfrowego euro. Choć Europejski Bank Centralny zapewnia, że będzie ono miało wymienność jeden do jednego z gotówką, to anonimowość zostanie mocno ograniczona. Transakcje powyżej niewielkiej kwoty będą rejestrowane i powiązane z konkretnym użytkownikiem. Oznacza to, że codzienne zakupy mogą trafić do centralnej bazy danych. Co więcej, Unia Europejska rozwija narzędzia, które mają umożliwiać blokowanie wydatków, na przykład na mięso, paliwo czy inne produkty, pod pretekstem walki z kryzysem klimatycznym. Stiller porównuje to do chińskiego systemu oceny obywateli i ostrzega, że Europa zbliża się do bardzo cienkiej granicy między wolnością a cyfrowym nadzorem. Na koniec pojawia się temat Chat Control, unijnego projektu, który zakłada skanowanie prywatnych wiadomości w poszukiwaniu nielegalnych treści. Zdaniem Stillera to jawna cenzura, zbliżona do metod stosowanych przez reżimy autorytarne. Dodaje, że pod pozorem walki z przestępczością mogą zostać ograniczone podstawowe prawa obywatelskie, jak wolność słowa i prywatność. Unia Europejska coraz bardziej przypomina cyfrowego wielkiego brata. A jeśli Stiller ma rację, niedługo każde kliknięcie w sieci może być nie tylko zapisane, ale i użyte przeciwko nam. Nowy system finansowy za miesiąc? Ekspert bije na alarm. Czy jesteśmy świadkami końca obecnego porządku finansowego? Według niektórych zdecydowanie tak. Jeden z niezależnych analityków, działający w internecie pod pseudonimem Digital G piętnaście, twierdzi, że już w ciągu najbliższego miesiąca może ruszyć zupełnie nowy system finansowy, który całkowicie odmieni dotychczasowe zasady gry. Brzmi jak teoria spiskowa? Być może, ale coraz więcej faktów wskazuje, że świat finansów wchodzi w nową erę. I to szybciej niż myślimy.
Wszystko zaczęło się od systemu FedNow, który oficjalnie działa już w Stanach Zjednoczonych. To narzędzie rezerwy federalnej, które umożliwia błyskawiczne przelewy przez całą dobę, siedem dni w tygodniu. Choć pozornie to tylko techniczne usprawnienie, wielu uważa, że to dopiero początek większych zmian, takich, które mogą zaprowadzić nas do zupełnie nowego porządku finansowego. W mediach społecznościowych pojawiają się też spekulacje na temat tak zwanego Quantum Financial System, rzekomo zaawansowanej, globalnej infrastruktury, która miałaby zastąpić obecne banki. Oficjalnych potwierdzeń brak, ale temat budzi emocje. Szczególnie, że coraz częściej mówi się, iż tylko osoby posiadające kryptowaluty lub metale szlachetne będą mogły w pełni uczestniczyć w nowym systemie. Według Digital G piętnaście społeczeństwo nie jest przygotowane. Brakuje świadomości, edukacji i zrozumienia, co tak naprawdę oznacza tokenizacja, cyfrowa tożsamość czy bankowość bezgotówkowa. A zmiany nadchodzą szybko. Niektórzy przewidują, że tokeny takie jak X R P czy H B A R mogą odegrać w tym nowym systemie kluczową rolę. Czy rzeczywiście za miesiąc świat się zmieni? Tego nikt nie wie na pewno. Ale jedno nie ulega wątpliwości. Coś się dzieje. Technologia, bankowość i pieniądz już dziś nie przypominają tego, co znaliśmy jeszcze kilka lat temu. Dlatego warto być czujnym, bo być może wcale nie chodzi o spisek, tylko o rewolucję, która już się zaczęła. Czy James Wynn oszukał cały świat krypto? Sekretne konto i iluzja porażki. James Wynn, do niedawna postać budząca współczucie w świecie kryptowalut, dziś może być bohaterem jednej z najlepiej zaplanowanych manipulacji ostatnich miesięcy. Mężczyzna, który w oczach opinii publicznej przegrał fortunę na rynku, w rzeczywistości mógł ukrywać konto, które przyniosło mu milionowe zyski. Zaczęło się od analizy on-chain przeprowadzonej przez jednego z detektywów blockchainowych. Wskazał on, że James mógł operować równolegle na dwóch kontach na platformie Hyperliquid. Jedno widoczne publicznie, drugie sprytnie ukryte. Z analizy przepływów wynika, że oba konta handlowały tymi samymi tokenami, ale w przeciwnych kierunkach. Kiedy James na oczach świata tracił setki milionów dolarów, jego drugie konto, zgodnie z analizą, zarabiało dokładnie tyle samo. Dodatkowo, z poleceń Hyperliquid James miał otrzymać znaczne środki, z czego spora część pochodziła właśnie z ukrytego konta. To sugeruje, że jego strategia była przemyślana. Publicznie prezentował się jako ofiara własnych błędów, a za kulisami mógł skrupulatnie budować fortunę. W sumie na tajnym koncie zgromadził zysk netto w wysokości ponad czterech milionów dolarów. I to bez ani jednej likwidacji pozycji. Co więcej, niektórzy użytkownicy zauważyli, że jego pozycje są bardzo podobne do tych, które otwiera inna kontrowersyjna postać, Andrew Tate.
To rodzi pytania, czy za działaniami Jamesa nie stoi szerszy plan marketingowy lub nawet wspólna kampania. Tym bardziej, że cała historia przyniosła mu nie tylko uwagę, ale i realny wpływ, zyskał setki tysięcy obserwujących, smart followersów i możliwość zarabiania na swojej porażce. Oczywiście pojawiły się też głosy sceptyczne. Niektórzy twierdzą, że za tajemniczym kontem może stać ktoś inny, kto po prostu wiedział, jak tłum zareaguje na ruchy Jamesa. Jednak niezależnie od tego, kto rzeczywiście prowadził drugie konto, historia ta pokazuje jedno. W świecie krypto to, co wygląda na dramat, może być perfekcyjnie zaplanowaną sztuką. Dla inwestorów to ostrzeżenie, nie zawsze warto wierzyć w to, co widać na powierzchni. W świecie cyfrowych finansów każdy ruch może być częścią większej układanki, a przegrany nie zawsze naprawdę przegrywa. Polska zawalczy o gigafabrykę A I. Czy dobijemy do elity sztucznej inteligencji? Polska staje do wyścigu o miliardową inwestycję i miejsce wśród liderów nowoczesnych technologii. Rząd ogłosił, że zamierza złożyć wniosek do Komisji Europejskiej o dołączenie do unijnego programu budowy tak zwanych gigafabryk A I. Termin mija dwudziestego czerwca, a stawka jest ogromna. Nie tylko prestiż i dostęp do najnowszych technologii, ale także miliardy złotych inwestycji i silniejsza pozycja Polski na mapie cyfrowej Europy. Czym właściwie są te tajemnicze gigafabryki A I? To olbrzymie centra obliczeniowe stworzone po to, by trenować najbardziej zaawansowane modele sztucznej inteligencji. W całej Unii mają powstać obiekty wyposażone w setki tysięcy procesorów graficznych. W Polsce planuje się budowę rozproszonego klastra o mocy nawet trzydziestu tysięcy jednostek G P U. Szacowany koszt? Około pięciu miliardów złotych, z czego rząd deklaruje, że przeznaczy na ten cel dwa miliardy z funduszy publicznych między rokiem dwa tysiące dwudziestym szóstym a dwudziestym dziewiątym. Projekt ma przynieść nie tylko rozwój technologiczny, ale też ożywić współpracę regionalną w Europie Środkowo-Wschodniej. Według wiceministra cyfryzacji Dariusza Standerskiego to szansa na stworzenie przestrzeni, w której nauka, biznes i administracja będą pracować ramię w ramię. Gigafabryka mogłaby stać się motorem dla polskiej gospodarki i wzmocnić pozycję naszego kraju na arenie międzynarodowej. Ale to nie wszystko. Polska już teraz inwestuje w rozwój sztucznej inteligencji. W Poznaniu powstaje fabryka Piast A I, której celem jest trenowanie modeli używanych między innymi w diagnostyce medycznej. Trwają też prace nad krajowym superkomputerem, który ma zagwarantować Polsce obliczeniową niezależność, oraz nad Instytutem Sztucznej Inteligencji, organem, który będzie koordynować badania i wdrażanie A I na poziomie państwowym. Pytanie tylko, czy rządowi uda się doprowadzić ten ambitny plan do końca. Bo choć kierunek rozwoju wydaje się obiecujący, to w tej grze liczy się nie tylko wizja, ale i skuteczność.
Czy Iran zablokuje Ormuz? Świat wstrzymuje oddech przed możliwym szokiem gospodarczym. Na Bliskim Wschodzie napięcie sięga zenitu. Konflikt między Iranem a Izraelem wszedł w nową fazę, a coraz głośniej mówi się o scenariuszu, który może wstrząsnąć światową gospodarką. Chodzi o cieśninę Ormuz, wąskie gardło transportu ropy naftowej, przez które przepływa znaczący procent globalnych dostaw tego surowca. Jeśli Iran zdecydowałby się ją zablokować, skutki mogłyby być dramatyczne. Ceny ropy poszybowałyby w górę, inflacja przyspieszyłaby w wielu krajach, a rynki finansowe pogrążyłyby się w chaosie. O możliwym zamknięciu cieśniny poinformowała irańska agencja państwowa, powołując się na słowa jednego z parlamentarzystów. Według niego taki ruch rozważany jest jako desperacka odpowiedź na rosnącą presję i niepowodzenia Iranu w starciu z Izraelem. Choć może to brzmieć jak klasyczna zagrywka psychologiczna, warto zaznaczyć, że Teheran już w przeszłości używał Ormuzu jako straszaka, narzędzia nacisku, które samo w sobie budzi ogromne emocje wśród inwestorów i przywódców państw. Równocześnie Iran ostrzegł Stany Zjednoczone, Wielką Brytanię i Francję, że jeśli te kraje będą aktywnie wspierać Izrael, ich bazy wojskowe oraz statki w regionie mogą stać się celem ataków. Retoryka robi się coraz ostrzejsza, ale czy rzeczywiście Iran zdecyduje się na ruch, który mógłby go pogrążyć? Zamknięcie Ormuzu byłoby krokiem ostatecznym, ryzykownym nie tylko gospodarczo, ale też politycznie. Zablokowanie tego morskiego szlaku mogłoby wywołać natychmiastową reakcję militarną ze strony Stanów Zjednoczonych i ich sojuszników. W najgorszym scenariuszu mogłoby się to skończyć zmasowanym uderzeniem rakietowym, a może nawet próbą obalenia irańskiego reżimu. Na razie jednak wydaje się, że to tylko sygnał desperacji i pokaz słabości. Iran zdaje sobie sprawę, że taki ruch byłby aktem desperackim, jak tonący, który chwyta się brzytwy. Teoretycznie możliwe, ale w praktyce trudne do wyobrażenia. Świat jednak nie może pozwolić sobie na ignorowanie tej groźby, bo jeśli do niej dojdzie, skutki odczuje każdy z nas, przy dystrybutorze paliwa, w sklepie i na rynkach finansowych.
To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy. Który news był najmocniejszy? Co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia dziewiętnastego października dwa tysiące piątego roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z dwa tysiące piątego roku numer dwieście sześć, pozycja tysiąc siedemset piętnaście.
Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną świadomą decyzję i akceptujesz to.